Chedii, jesteś tam? Obudziłem się. Miałem niedawno sen. Widziałeś? Wow! Bo ja naprawdę myślałem, że jestem w domu. U mnie słońce to nie jest świecąca kula. Ta wielka kula ognia w niebie! Chyba bym nie mógł trzymać mojego słońca jak tego z twojego świata. Hej? Serio? A, no pewnie, że nie. Jak się nazywa twój świat? Ziemia? Jak te trzosie na podłodze? A mieszkasz w podziemiu? Au, ja też. Ale robale i inne takie to już tak. No a twój świat ma słońce? Na serio? Wow! A możesz trzymać te słońce? To było trochę głupiutkie pytanko, no nie? Moje słońce jest bardzo jasne.